Przypowieść i jej funkcje w utworze literackim. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Moi drodzy, przypowieści. Przypowieści to oczywiście bardzo dobrze znany Wam gatunek literacki, z którym spotykamy się w Nowym Testamencie, w Ewangeliach. Otóż Jezus opowiadał przypowieści po to, żeby ludziom za nim idącym i słuchającym Jego nauk ułatwić przyswojenie wiedzy na temat tego, czym jest Królestwo Niebieskie. Musiał posługiwać się więc takimi zestawieniami z tym, co dobrze znali. Tak właśnie zrodziły się przypowieści, inaczej parabole. Gatunek, w którym mamy jakby dwie płaszczyzny, rzeczywistą, odnoszącą się do naszych doświadczeń i taką alegoryczną, która właściwie w wypadku Jezusa mówiła o Królestwie Niebieskim. W przypadku natomiast przypowieści dotyczących trzeciej części Dziadów musimy wrócić do treści sceny ósmej, balu u senatora. Pamiętacie, że wówczas szczególnie brutalnie przesłuchany zostaje ksiądz Piotr. Mało tego, zostaje on nawet pobity i swoim oprawcom przepowiada, że umrą i to bardzo szybko. Jeden z nich umiera już podczas balu. To jest doktor, którego trafia piorun przy liczeniu srebrnych monet. Aluzja do śmierci Judasza w Nowym Testamencie jest ewidentna. Ale pod tym przesłuchaniem, można powiedzieć, ksiądz Piotr opowiada bardzo ciekawe dwie przypowieści, które świetnie ilustrują to, co może spotkać jego oprawców i tego złego człowieka, jakim jest senator Nowosilcew. Pierwsza przypowieść dotyczy zbrodniarza, który usnął pod murem razem z innymi ludźmi i został zbudzony bardzo szybko, żeby uciec spod tego muru, bo mur się walił. A zatem mur pogrzebał wszystkich śpiących, a ten zbrodniarz się uratował i dziękował za to Bogu. A wtedy usłyszał od anioła, że to nie tak, że nie powinien się cieszyć, dlatego że, moi drodzy, umrze jeszcze gorszą, jeszcze straszliwszą śmiercią i dlatego Bóg go jedynie zachował. Druga przypowieść zaś dotyczy króla i jego wodzów, którzy zostali pokonani w walce. Ich przeciwnik, zwyciężając, wszystkich wymordował, ale najznamienitszych dowódców i króla zostawił. Cieszyli się więc bardzo, myśląc, że no zostali przy życiu, będą ocaleni. Tymczasem jeden z takich prostych żołnierzy powiedział im, że to nie dlatego zostali ocaleni, że życie będzie im darowane, ale tylko dlatego, że w trakcie przejazdu przez Rzym, przez miasto będą oni po prostu taką dewizą wygrywającego wodza. Będzie on pokazywał, kogo pokonał. I kiedy już przeparaduje w tej chwale, w tym triumfie, pokazując, jak wielkich wrogów pokonał, zostaną oni skazani na śmierć.
Czego te historie według księdza Piotra mają uczyć? Zwróćcie uwagę, że jego oprawcy, a tym samym oprawcy wielu niewinnych Polaków, czują się kompletnie bezkarni. Wydaje się, że los im sprzyja. Mają stanowiska, pieniądze, nic im nie grozi i dopisuje im zdrowie. Ale to, o czym nie myślą, to chociażby życie wieczne. Już w scenie pokazującej sen senatora wiemy, że obecność diabłów sugeruje, iż został on za życia potępiony. I być może właśnie ta radość tych oprawców, tych złych ludzi jest przedwczesna, bo jeszcze nie wiedzą, jaki czeka ich koniec, jak straszna kara i na jakie męki będą skazani w życiu późniejszym, tym pozagrobowym. Wydaje się, że Adam Mickiewicz uczynił to celowo. Jaki był więc sens, funkcja tych przypowieści księdza Piotra? Pamiętajcie, że jest to bohater wizjoner, ten, który dostał od Boga odpowiedź na pytanie o przyszłe losy Polski. Ksiądz Piotr tym samym daje do zrozumienia, że być może, a słowami księdza Piotra Mickiewicz, że być może teraz ludziom się wydaje, że ci bezkarni złoczyńcy nie są w ogóle przez Boga potępiani, że za krzywdy, które wyrządzają, nie spotyka ich kara, że to niesprawiedliwe. Ale wedle tych przypowieści powiedziane jest, teraz nie, ale jeszcze nie wiecie, jak straszna kara czeka ich w przyszłości, jak straszna przyjdzie dla nich śmierć. Być może miało to szczególnie pocieszyć Polaków, którzy wiedzieli, że senator Nowosilcow to postać historyczna. I trzeba wam wiedzieć, że Nowosilcow przeżył oczywiście powstanie, uciekł z Warszawy i żył sobie w swoim kraju całkowicie nie, niepoko- nieniepokojony, w spokoju. I może to też wzbudzało w wielu ludziach taką, taki gniew. Sprawiało, że cierpieli, ponieważ widzieli, że ten zły człowiek, no wszystko mu uchodzi na sucho. Ale nie. Dzięki przypowieściom księdza Piotra należy sobie zdawać sprawę, taka jest ich funkcja, że jest jeszcze życie wieczne, w którym ci bohaterowie i ci ludzie będą rozliczeni.